Hej kochani, witam Was bardzo cieplutko na moim kanale w kolejnym filmie. W końcu się tutaj pojawiam, w końcu coś dla Was nagrywam. Będą to oczywiście zdrapki, będą też pozdrowienia, tak jak Wam ostatnio obiecałam. Oczywiście tutaj pod tym filmem możecie zostawiać osoby do pozdrowień w następnym filmie. Tutaj wszystko wraca do normy, mam sporo zdrapek świątecznych, więc dzisiaj sobie je zdrapiemy. Mam też jedną paczkę, więc z niej też coś dzisiaj weźmiemy. Także tak się dzisiaj zapowiada nasz odcinek. Mam tutaj zdrapki na razie za trzydzieści złotych przygotowane i tutaj ta zdrapka, znaczy ta paczka, może wezmę dwie. I może dzisiaj zróbmy sobie odcinek za czterdzieści złotych. I oczywiście możecie też zostawiać propozycje, jakie nominały zdrapek i za jaką określoną kwotę byście chcieli zobaczyć w kolejnym filmie. A teraz Wam szybciutko pokazuję zdrapki i mam też do Was jedno pytanie. Najdroższa w sumie za dziesięć złotych jest to zdrapka, która się u mnie w tym roku jeszcze nie pojawiała, w zasadzie w zeszłym pod koniec roku też nie. I jest to świąteczny kalendarz za dziesięć złotych. W ogóle właśnie wybrałam te świąteczne, żeby się ich już pozbyć, bo ja chcę wiosnę. I tak samo właśnie mam tutaj te dwie pachnące pudełko czekoladek po pięć złotych. Mam też tutaj dwa razy pięćset od ręki za dwa złote. I zdrapki, o które Was miałam się zapytać, jest to pensja za dwa złote, bo jak teraz byłam w Polsce, wymieniałam zdrapki, to wiem, że e, jakaś tam jedna była przeterminowana i właśnie nie wiem, czy to jest ta pensja o numerze czterysta dwadzieścia osiem. Jeśli ktoś się orientuje albo ma czas sprawdzić, niech da mi znać w komentarzu. W zasadzie wiem, że może to tam gdzieś wynaleźć na stronie, ale ja jak zwykle w biegu, w pośpiechu tutaj nagrywam. No i jeszcze stąd weźmy sobie dwie zdrapki. E, czas na prezent. Miałam kiedyś tą taką paczkę, ale mówiłam, że nie będę więcej ich kupować, bo tam zbytnio nie było e, wygranej. Ona, mam tutaj gdzieś opakowanie. Było to super prezent, a teraz mamy czas na prezent. Więc jest to ta sama paczka, aczkolwiek mm, no właśnie taka tutaj ala świąteczna, więc z tego tutaj pliku odrywam sobie dwie i dwie sobie dzisiaj zdrapiemy. I tym sposobem mamy zdrapki za czterdzieści złotych. A wy, kochani, jeśli jesteście ciekawi, czy uda mi się cokolwiek dzisiaj wygrać, czy te zdrapki pojadą ze mną do Polski, czy będą tak samo szczęśliwe jak poprzednie. Kto nie widział jeszcze poprzedniego filmu, tam, e, to tam zapraszam, bo tam naprawdę super wygrane mi się trafiły. A teraz Was zapraszam do mojego stołu, przekonajmy się wspólnie, czy te również takie będą. Ok, zdrapki, jak widzicie, leżą tutaj już gotowe, a my lecimy z obiecanymi pozdrowieniami na dzisiaj. I jako pierwszy pozdrowiony zostanie Szymon X, Joanna i Martyna, Adrian Kisiel, Olga Plucińska, Krysia, Marzena Pastor, Aniela Sztorm, Weroniczka piętnaście dziewięćdziesiąt dwa dwadzieścia osiem, Małgosia sześćdziesiąt cztery pięćdziesiąt pięć, Zuzanna Czechowska, Karolina Wolak i Ania Okaz. Bardzo serdecznie dzisiaj to sobie pozdrawiam. No i tak jak wspominałam, jeśli Ty chcesz być pozdrowiony w kolejnym filmie, no to wyraź swoją chęć w komentarzu. No i zaczynam od tej niepewnej pensji. Tak jak mówiłam, dajcie mi znać, czy ona na pewno Jeszcze jest w sprzedaży. Mam nadzieję, że jeśli nie, to nie będzie tutaj wygranej. A jeśli jest, no to tak. Ok, siedem i osiemnaście wygrywające liczby i lecimy. Tutaj już wiem, że nic nie będzie, bo widzę inne literki kontrolne. Chociaż jak właśnie teraz wymieniałam, to pani mówiła, że teraz się trochę pozmieniało w kwestii tych literek i to, że są takie same, to też nie oznacza, że na pewno jest wygrana. I lecimy z drugą. Tutaj wygrywają liczby trzydzieści i dwadzieścia sześć. No i lecimy. Pierwsza jest napis pensja, dwadzieścia dziewięć, szesnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem i dwadzieścia jeden, więc wychodzi, że tutaj też nic nie ma i też widzę drugą literkę kontrolną, inną, więc kolejna pensja leci do śmieci. Mamy tutaj jeszcze ostatnią. No i w sumie jak tutaj też nic nie będzie, to nawet jeśli ona wyszła ze sprzedaży, to się tym zbytnio nie przejmę. A w tamtej akurat miałam dwa złote wygrane, więc też nie jakaś tam wielka wygrana, ale tutaj na pewno ona będzie, bo widzę już dwie te same literki kontrolne. No i teraz zależy, znaczy się ciekawe jaka wygrana nam przepadnie w razie, jeśli ta zdrapka jest już po terminie. No i co my tutaj mamy? trzynaście. No i na razie wygranej nie ma, więc tutaj pewnie będzie. A jaka? Mamy dwadzieścia jeden, pięć złotych, więc no pięć złotych to już trochę e, smutniej niż dwa. Więc tak, dajcie znać, czy pensja o numerze czterysta dwadzieścia osiem jest już przeterminowana, czy zabieracie ją ze sobą do Polski, czy normalnie wyrzucić ją tutaj prosto do śmieci. Ok, jeszcze dwie zdrapki po dwa złote nam zostały, mamy pięćset od ręki. No i tutaj musimy znaleźć pliczek. Ja w ogóle za tą zdrapką jakoś nie przepadam, nie lubię jej zbytnio i też rzadko mi się tutaj trafiają wygrane. No i tutaj też na pewno już jej nie będzie, bo widzę właśnie inne literki kontrolne. No i tak jak też przypuszczałam, pliczka nie ma, dwa złote ani więcej do nas nie trafiło, więc zdrapka pod stół do śmietnika poleciała. Lecimy. Tutaj będzie podobnie. I jak widzicie, pliku nie ma, więc również pechowo, więc jak na razie w zdrapce za dwa złote udało nam się wygrać pięć, ale jeszcze nie wiemy, czy ją otrzymamy. Lecimy z pudełkiem czekoladek, zdrapka pachnąca czekoladą. Znajdź dwa identyczne symbole w danej grze i wygraj kwotę przypisaną, przypisaną do danej gry. No i tak jak widzicie, znaczy wiecie albo i nie wiecie, w ostatnim filmie też nam się tutaj udało wygrać. Mieliśmy chyba dwadzieścia pięć złotych. O, i tutaj widzę, że też coś będzie, bo zobaczcie, mamy pięć złotych. Trafiły nam się dwie monety, więc fajnie. Chociaż ta zdrapka nam się zwróciła. I tutaj w ogóle coś się ciężko ją drapie, nie wiem dlaczego. Mamy tutaj tiramisu i serce, więc wygranej nie ma.
Tutaj jeszcze mamy, no, precla i kokosa. Tutaj jeszcze muszla i migdał. Kolejna runda, czekolada mleczna i precel. No i czy będzie jeszcze jakaś wygrana? Tutaj nie, bo jest kakao i kokos. I ostatni rządek. Czy ty coś tu jeszcze dla nas kryjesz? Tak, oczywiście mamy dwa pierniczki, więc kolejne pięć złotych. Dyszkę już tutaj mamy. No i myślę, że tak się zakończy ta gra. Tutaj jeszcze muszla i nugat. I ostatnia szansa, kakao i mleczna, więc tutaj mamy dziesięć złotych w pudełku czekoladek. Bardzo fajnie, być może jest to pierwsza nasza wygrana. I my mamy jeszcze jedno pudełko czekoladek, a może nie. Teraz może zdrapnę jedną, właśnie ten czas na prezent, która się u nas jeszcze nie pojawiała, ale zasady takie same jak w tym, w tej takiej paczce, właśnie coś tam też z prezentami, więc e, tak musimy znaleźć e, którąś e, z naszych wygrywających liczb w naszych liczbach. <clears throat> A zacznijmy od bonusu. Znajdź pięć i wygraj pięć złotych. My mamy śnieżynkę, więc piątka do nas nie trafia. Dyszka również nie i tutaj dwadzieścia pięć złotych niestety nie. Więc sprawdźmy szybko nasze wygrywające liczby, a mamy dwanaście, jeden, osiemnaście, dziewięć i dwa. No i lecimy. trzydzieści dwa nie mamy, dwadzieścia dziewięć nie mamy, dwadzieścia trzy nie ma, dwadzieścia sześć nie ma. Drugi rządek trzydzieści i dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć i czternaście, dwadzieścia dwa nie ma, więc kolejny rządek pusty i myślę, że tutaj będzie pusto. dwadzieścia osiem i siedemnaście nie mamy, siedem i szesnaście nie ma i dwadzieścia jeden też nie ma, więc czas na prezent pechowy. Prezentu nie będzie. No i lecimy z tym naszym drugim pudełkiem czekoladek. Szukamy dwóch identycznych symboli. Mamy migdał i gwiazda, nugat. O, i nugat. Powiem Wam, że ta zdrapka to dla mnie jest jakaś szczęśliwa. Drapię już trzecią i trzecia z wygraną, więc bardzo fajnie. Lecimy dalej. pięć złotych tutaj było. Tutaj dwa inne symbole. No i lecimy dalej. Tu będzie jeszcze jedna piątka. A w sumie zobaczę sobie po literkach kontrolnych. Tam były literki U, a tutaj nie widzę jeszcze, więc nie wiem, czy będzie piątka, czy będzie coś więcej.
Tutaj mamy miętę i migdał, precel i kakao. I nie wiem, dlaczego ją się tak strasznie źle drapie. I ostatni rządek, lecimy. Mleczna i tiramisu. Są to literki M, więc wygrana będzie inna. Przypuszczam, że będzie to pięć złotych. Tutaj jeszcze piernik i precel. I ostatnia szansa, mięta i mleczna, więc pięć złotych w tej zdrapce udało nam się wygrać, więc razem już mamy piętnaście bądź dwadzieścia złotych wygrane. Wkład to był trzydzieści? Nie, czterdzieści złotych, więc na razie jesteśmy w połowie. I lecimy z przedostatnią zdrapką. Czas na prezent. Również zaczniemy od bonusu. Tutaj mamy czapkę, więc nie ma nic. Bałwan i dzwon, więc bonusy puste. A wygrywające liczby to trzydzieści cztery, jeden, cztery, trzydzieści jeden i siedemnaście. No i lecimy osiemnaście, oczko za wysoko, siódemka bez wygranej, trzynastka pechowa, ósemka pusta i szóstka również nam nic nie daje. Pierwszy rządek bez wygranej, dziewięć, dwadzieścia dwa i jedenaście. W ogóle tej paczki też zbytnio nie lubię. dwadzieścia osiem i trzy pusto. No i tak się pewnie też zakończy ta zdrapka. trzydzieści dwa nie mamy, czternaście nie mamy, dwadzieścia i dwadzieścia sześć nie ma i ostatnia szansa, szesnastka, oczko za nisko, pechowo i tutaj również pusto. I została nam ostatnia zdrapka na dzisiaj, największa, a zarazem najdroższa. E, świąteczny kalendarz za dziesięć złotych. I tutaj zdrap od jeden do dwudziestu czterech. Znajdź gwiazdę i wygraj przypisaną do niej kwotę. No więc co, lecimy, trafiamy tą najdroższą zdrapkę i w sumie tutaj ona jako jedyna może dać nam dzisiaj e, wygraną, znaczy się e, ostatnią wygraną, abyśmy tutaj byli na zero, bo jak na razie jesteśmy dopiero w połowie. I tak, jedynka nie ma nic, dwójka nie ma, trójka gwiazdy nie ma, czwórka kominek, piątka trąbka, szóstka choinka, no i dajcie mi gdzieś tutaj tą gwiazdkę, renifer i tutaj skrzat, dziewiątka, rękawica, kartka i świeca, pusto, dwanaście. Już myślałam, że to jest, ale to nie jest to. Bęben, sanie i tutaj jeszcze łyżwa. No i większa już połowa za nami. Lecimy tutaj z końcówką anioł, stroik i piernik, kula, bałwan I coś dziwnego, a ciuchcia. No i ostatni rządek. Skarpeta, czapka, sople. No i niestety nie ma naszej e, gwiazdy, więc tutaj niestety pusto. Jeszcze mamy dwa bonusy, dwadzieścia, kole dwadzieścia pięć. Czy takie same kwoty oznaczają wygraną? Aha, no to lecimy. dwieście tysięcy, dwieście tysięcy, trzy dyszki, stówka, stówka, no i trzy dyszki. Więc tutaj nic nie będzie. Zdrap pod bonusem znajdź Mikołaja, wygraj przypisaną do niego kwotę, a tutaj mamy sweter, więc niestety pusto, ale tutaj właśnie widzę, że liczniki kontrolne są inne, więc no niestety, ale wygranej nie ma. No i tak, udało nam się wygrać prawdopodobnie pięć, dziesięć, dwadzieścia złotych. O ile ta zdrapka jeszcze jest aktywna, a Was tutaj proszę, abyście właśnie dali o tym mi znać. Dobra, kochani, ja się z Wami żegnam, życzę Wam miłego dnia. Nie zapomnijcie właśnie napisać, e, kogo powinnam zrobić w, w kolejnym filmie, jakie zdrapki, za jakie nominały chcecie zobaczyć w następnym filmie. A ja teraz uciekam, życzę Wam miłego dnia, buziaki, pa pa!